Drwęca, rzeka w północnej Polsce na Pojezierzu Mazurskim i Pojezierzu Chełmińsko-Dobrzyńskim, prawy dopływ Dolnej Wisły. Wyznacza południową granicę ziemi chełmińskiej.
Spojrzenie na tą ciekawą rzekę jesienią, w chwili kiedy opadły już liście, a przyroda układa się do zimowego snu.
Złotoria, z wody widoczna jest najpierw strzelista wieża neogotyckiego kościoła stojącego z dala od rzeki. Najdłuższy rezerwat archeologiczny w Polsce. Ochronie podlega środowisko wodne i bytujące w nim ryby, pstrąg, łosoś szlachetny, troć, serta, minóg rzeczny i inne. Ekosystem rzeki stwarza dogodne warunki do występowania licznych gatunków ptactwa wodno-błotnego. Pierwszy most pomiędzy Kaszczorkiem a Złotorią wybudowano w 1893 roku. Był to most drewniany, który z czasem przebudowano poprzez dodanie stalowych elementów. Posiada jeden pas drogowy i jeden pas pieszy. Ciekawostką jest fakt pobierania na nim opłaty 20 fenigów za przejazd. Most jest użytkowany do dziś, ale już nie jako drogowy, jest mostem pieszym oraz fragmentem rowerowej trasy turystycznej. Stanowi zabytek jako jedyny zachowany XIX-wieczny most tego rodzaju w regionie. Za mostem drogowym po prawej znajduje się Muzeum Etnograficzne i Skansen. Park etnograficzny w Kaszczorku to ekspozycja budownictwa ludowego ziemi chełmińskiej oraz obiektów architektury związanych z rybołówstwem i zajęciami wodnymi. Skansen znajduje się na terenie istniejącej kiedyś zagrody, która należała do miejscowej, wielopokoleniowej rodziny rybacko-rolniczej. Głównym obiektem tej dawnej zagrody, jak również obecnie odtwarzanej przez pracowników muzeum jest drewniana chata z końca XVIII w.
Przystań kajakowa. Ostatnia stanica przed wpłynięciem na Wisłę.
Przy ujściu Drwęcy do Wisły w kępie dzikiej roślinności ukryte są ruiny zamku, który bronił ziemi dobrzyńskiej przed zakusami Krzyżaków. Ujście Drwęcy do Wisły jest wyjątkowo malownicze. Drwęca płynie na południowy zachód i uchodzi do Wisły na wysokości 36,6 metra NPM, a jej końcowy odcinek stanowi granicę Torunia i Złotorii. Nurt w tym miejscu zmienia się gwałtownie, na Drwęcy jest spokojny, choć miejscami zdradliwy. Na Wiśle jest o wiele silniejszy i bardziej niebezpieczny. Dość obfite opady deszczu i woda po rotopach powodują, że niektóre pola uprawne i pastwiska są potopione.
Aby trafić do ruin zamku, należy przejść polną drogą po lewej stronie Drwęcy około 350 metrów. Warto pospacerować po cyplu utworzonym przez Wisłę i Drwęcę.
Wśród bujnej roślinności, drzew o fantastycznych kształtach napotykamy liczne ciekawe przeszkody. Po dotarciu na skraj cyplu otworzy nam się widok na Rubinkowo, a po lewej, w gęstej roślinności, zobaczymy most łączący brzegi Wisły w Toruniu.
Most autostradowy przez Wisłę.
Przy ujściu Drwęcy do Wisły w kępie dzikiej roślinności ukryte są ruiny zamku, który bronił ziemi dobrzyńskiej przed zakusami Krzyżaków. Zamek miał charakter gotycki, jako budulca użyto mocno palonej cegły. Wzniesiony został na planie wydłużonego prostokąta, składał się budynku mieszkalnego, otoczonego murem dziedzińca, oskarpowanej wieży obronnej oraz przedzamcza. Od wschodu otoczony fosą.
Było to potężne drzewo, składało się z trzech pni, każdy o średnicy około 1,5 metra. Do wieży dostać się można przez ciasny otwór. Fragment wnętrza obronnej wieży dawnego zamku. Cegłę z tej wieży i zamku wykorzystywano pod budowę różnych obiektów.
Zachowane obecnie elementy to fragment kwadratowej wieży w dwóch kondygnacjach, część murów obwodowych i murów przedzamcza.
Tereny u ujścia Drwęcy do Wisły były zalewane. Obecnie są to pola uprawne, już od kilku lat nie zalewa je woda rzek. Nad Drwęcą leci łabędź i wpada pod nowy most łączący Toruń z Osiekiem, wybudowany od nowa w 1998 roku.